Cześć, witajcie, z tej strony Przemek i witam Was w trzecim odcinku z kursu podstawowego z Excela. Zaczniemy sobie dzisiaj od funkcji tekstowych. W tym przykładzie przedstawiam Wam listę z cenami konkurencji, jakie pewna firma otrzymała od agencji badawczej. Pojemności produktów były częścią nazwy, co znacznie utrudniło porównywanie cen produktów. Ponieważ produktów objętych badaniem było kilka tysięcy, zdecydowano się użyć funkcji tekstowych, aby wyodrębnić pojemność. Długość nazw produktów jest różna, a pojemność znajduje się w środku tego tekstu. Pierwsze, co trzeba zrobić, to znaleźć, na którym miejscu w każdym z tych tekstów znajduje się określenie wielkości pojemności, czyli ML. A więc skorzystamy z funkcji szukania tekstu. Klikamy wstaw funkcję, szukaj tekst, który zwraca numer znaków, w którym jeden ciąg znaków został znaleziony po raz pierwszy, w drugim, począwszy od lewej strony. OK. I teraz tak, szukany tekst to ML w obszarze komórki B8. Klikamy sobie OK i przeciągamy w dół naszych trzech przykładów. Tekst ML w komórce B8 zaczyna się od 28 znaku, w B9 od 30 znaku i w B10 znów od 28 znaku. Teraz chcemy wyciąć trzy znaki będące przed ML. Skorzystamy z funkcji fragment tekstu, który zwraca znaki ze środka ciągu tekstowego przy danej pozycji początkowej i długości. Klikamy OK i z tekstu B8 liczba początkowa znaków, które znajdują się w tej komórce minus 3, liczba znaków 3. Klikamy OK, przeciągamy sobie pojemności na dół i wszystko mamy gotowe. Następną funkcją będzie funkcja czy błąd. Będziemy tutaj sumować wartości dla wszystkich województw. Jeżeli wszystkie dane są poprawne, to suma wprowadzona ręcznie będzie wystarczała, lecz jeśli jednak chociaż jedna wartość sumowanych komórek będzie błędna, to wyświetlony zostanie komunikat o błędzie. W takim przypadku użyjemy połączenia funkcji jeżeli i czy błąd. Skasujmy sobie tą komórkę i kliknijmy we wstaw funkcję, funkcję jeżeli, OK. W tekście logicznym wpiszmy czy błąd i ręcznie wpiszmy komórkę, która nas interesuje. Dajmy, że na przykład będzie to komórka E19. Zamykam nawias i teraz. Jeżeli jest błąd, czyli prawda, to niech wpisze się nam 0, a jeżeli fałsz, to niech wpisze po prostu wartość tej komórki. Zatwierdzamy OK i jak widzimy jest 0. Mamy teraz sumę dopiero jednego elementu. Zamiast wpisywać tą formułę od nowa, to po prostu skopiujmy ją i ze znakami plus wklejmy. A więc kopiujemy tą formułę Skrótem klawiszowym Ctrl C plus Ctrl V wklejamy, powtarzamy tą czynność i jeszcze raz. I teraz należy zmienić oznaczenia, a więc jeśli tutaj było E19, to tutaj będziemy mieli E12, tutaj również E12, tutaj będziemy mieli komórkę I12, I12 oraz I19. Zatwierdzamy Enterem i jak widzimy, wszystko działa poprawnie. Następną funkcją będzie moduł liczby. Moduł liczby, inaczej nazywany wartością bezwzględną, to odległość liczby od punktu zera na osi, czyli dla liczb dodatnich jest to ta sama liczba, a dla liczb ujemnych jest to liczba dodatnia o tej samej wartości. Wpiszmy sobie teraz kilka losowych liczb. Niech to będzie 5 i minus 5, 8 i minus 8 i na przykład 10 i minus 10. Następnie przejdźmy w moduł liczby, wstaw funkcję, moduł liczby, która zwraca wartość bezwzględną liczby, wartość bez znaku. Tak jak mówiłem, klikamy OK, liczba z komórki C5, OK, przeciągamy na dół i jak widzimy, wszystko działa poprawnie. Ostatnią funkcją na dzisiaj będzie funkcja wyszukaj pionowo, która pozwala nam wyszukać dane, które znajdują się w innej tabeli. Naszym zadaniem będzie przypisać stanowisko pracy do pracownika i do działu, w którym on pracuje. Aby przypisać odpowiednie stanowisko pracy, musimy mieć część wspólną z tabelką pierwszą. U nas jest to dział, w którym pracują ludzie, a więc klikamy wstaw funkcję, wyszukaj pionowo, która wyszukuje wartość w pierwszej od lewej kolumnie tabeli i zwraca wartość z tego samego wiersza w kolumnie określonej przez użytkownika. Domyślnie tabela musi być sortowana w kolejności rosnącej. Klikamy OK. Szukana wartość jest to wartość, która zawsze znajduje się w tabeli, którą uzupełniamy, a więc zaznaczamy w dziale tutaj. Następnie w drugim argumencie tablica zaznaczamy cały obszar, gdzie będziemy szukać danego działu, a więc całą tabelkę pierwszą i klikamy przycisk F4, aby zablokować tabelę w tablicy. Numer indeksu kolumny jest to argument, w którym pokazujemy, którą kolumnę zwracamy do naszej tabeli. Z tabeli pierwszej interesuje nas druga kolumna, a więc wpisujemy po prostu 2. A w przeszukiwanym zakresie wpisujemy po prostu 0, ponieważ chcemy użyć dokładnego dopasowania, ponieważ dział produkcja musi być dokładnie odnaleziony w naszej tabeli. A więc klikamy 0 i zatwierdzamy to przyciskiem OK. Przeciągamy w dół i jak widzimy, wszystko działa poprawnie.